Cześć moi kochani, witam Was w kolejnym odcinku Mlecznej Drogi. Jesteśmy w przepięknym miejscu, jak sami widzicie, piękna, wali-, piękna dolinka. Naprawdę pogoda nam dziś ponownie zresztą dopisuje. Ze mną są dzisiaj moi koledzy, moja koleżanka, także razem wybraliśmy się na fajną wycieczkę. Słuchajcie, dzisiejszym tematem odcinka jest Honda Rebel tysiąc sto. O tym motocyklu dzisiaj sobie porozmawiamy. Troszkę Wam po nim poopowiadamy. Także zostańcie z nami, ale zanim podejmiemy ten temat Hondy Rebel tysiąc sto, to chcielibyśmy Wam pokazać dwie, jak myślę, z najpiękniejszych tras widokowych w Peak District. Jedna to trasa pomiędzy miejscowością Bux, przepraszam, Buxton i Macclesfield, a druga to Snake Pass. Bardzo, bardzo popularna trasa zarówno dla rowerzystów, jak i dla motocyklistów. Mleczna Droga. No tak, moi kochani, a tutaj przedstawiam dzisiaj moich znajomych, czyli jest z nami e, Wojtek.
Cześć, cześć.
Wojtka już znacie, jest z nami Paweł, jest z nami e, Kuba i jest z nami również Kasia. I oczywiście tutaj nasze maszynki, a dziś, tak jak powiedziałem wcześniej, będziemy rozmawiać na temat tego, e, no dobra, okej, tego małego cruiserka Hondy Rebel tysiąc sto. Także jak jesteście zainteresowani, to zostańcie z nami i zaczynamy.
Żeście się wynaleźli, kurde, w tym.
Ja? Przez Sebastiana, przez kolegę mojego, wiesz?
No proszę, tylko spójrzcie, akurat żeśmy przyjechali, trwają jakieś występy folklorystyczne. Monsal Dale, czyli Dolina Monsal, przepiękne miejsce. Wczesną wiosną tutaj spacerowałem. Film oczywiście o tym możecie obejrzeć. Podepnę go w linku w opisie. Jeśli mieszkacie w Wielkiej Brytanii, to myślę, że warto tutaj przyjechać, jeśli lubicie piesze wycieczki, bo naprawdę w tym miejscu można odpocząć. I dobrze, moi kochani, lody zjedzone, oczy widokami nacieszone i ruszamy w dalszą drogę.
No dobrze, moi kochani, to troszeczkę żeśmy sobie pojeździli, a teraz to, co na początku Wam obiecywałem, czyli porozmawiamy sobie przez chwilkę o Hondzie tysiąc sto Rebel. Moi kochani, powiem Wam szczerze, że już od dawien dawna chciałem ten motocykl sobie wypożyczyć, żeby przetestować, ponieważ nie ukrywam, że <laughs> mnie troszkę intrygował. Niestety okazało się, że nie ma żadnych testówek. Zadzwoniłem do trzech salonów, e, tutaj w, w U K, niedaleko mojego miejsca zamieszkania. Okazało się, że nie mają testówek, bo niestety pandemia zrobiła swoje i mało tego, nie mają testówek, nawet nie mają motocykli, tak więc klienci, którzy zamówi-, zamawiają, muszą czekać na nowy motocykl po kilka tygodni. Na szczęście kolega Wojtek, który w tej chwili jest operatorem z naszej paczki, ma taką Hondę Rebel tysiąc sto. Dziś miałem okazję, e, się nią przez chwilkę przewieźć i troszkę Wam o tym motocyklu opowiemy. Przede wszystkim fajne jest to, że Honda po wielu latach nieobecności na rynku, jeżeli chodzi o <clears throat> cruisery, dlaczego to za chwilę powiem, powróciła na rynek właśnie z takim motocyklem. Najpierw w dwa tysiące siedemnastym roku pojawiła się Honda Rebel pięćset i trzeba przyznać, że zaraz po dwóch latach, bo w dwa tysiące dziewiętnastym roku odnieśli ogromny sukces na rynku europejskim, ponieważ Honda Rebel pięćset był motocyklem, który najlepiej sprzedawał się na rynku europejskim. Był na trzecim miejscu wśród, um, najlepiej sprzedających się motocykli. I potem przyszedł czas na jego większego brata, czyli Honda Rebel tysiąc sto, tą, którą tutaj właśnie w tej chwili widzicie. Ten motocykl przyszedł na świat w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku i ten model, który widzicie, właśnie jest z roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Moi kochani, e, powiem Wam tak, dlaczego powiedziałem, <clears throat> kiedy mówiłem cruiser, ponieważ, em, większość recenzentów zestawia ten motocykl właśnie z klasą cruiser. Ja do końca nie jestem przekonany, czy można ten motocykl zestawić z cruiserami, ponieważ w moim wyobrażeniu, w mojej bajce, cruiser to jest wielka, ciężka maszyna, przede wszystkim z silnikiem V-Twin, a tutaj jak widzimy jest to wszystko troszeczkę inaczej i za chwilkę o tym sobie powiemy. Bardzo często recenzenci, e, zestawiają ten motocykl z takimi markami jak Indian Scout, jak Harley Davidson Sportster i jak na przykład Triumph Bobber. I to jest ok. Z Triumphem Bobberem wydaje mi się, że możemy go porównać. Moi kochani, słowem jeszcze tak wstępu. Ja nie jestem żadnym ekspertem motocyklowym, ani ja, ani mój kolega Wojtek. My po prostu jesteśmy miłośnikami motocykli, lubimy na nich jeździć i w tym odcinku teraz właśnie chcielibyśmy Wam opowiedzieć o naszych wrażeniach z jazdy tym motocyklem. Wojtku, czy mógłbym Cię poprosić tutaj z przodu na chwileczkę z tą kamerą? Powiem Wam tak, yy, troszkę ostatnio żeśmy razem jeździli z Wojtkiem i kiedy go miałem w lusterku z tyłu, naprawdę ten motocykl mi się mega podobał. Słuchajcie, jak patrzycie na niego od przodu, to jest taki prawdziwy, prawdziwy bancio. Mocna, duża, fajna przednia opona. Krótki, co najważniejsze, słuchajcie, stalowy błotnik. Dzisiaj to się już rzadko zdarza, ponieważ większość błotników, y, większość firm, która produkuje motocykle, robi błotniki oraz, em, zbiorniki paliwa z różnego rodzaju tworzyw sztucznych, różnych kompozytów. Lampa niby klasyczna, ale już oczywiście ubrana w ledy, nowoczesna. Ta kierownica taka krótka i naprawdę powiem Wam, no spójrzcie sami, wygląda on od przodu niesamowicie.
Jest po prostu bandzior. Chyba sami przyznacie. Okej, dobra. Skupmy się na tej stronie jeszcze, moi kochani. Fajna chłodnica, nie za duża, nie za mała. Wygląda to dobrze. I teraz przejdźmy do <laughs> serca tego motocykla. Słuchajcie, no jak widzicie, tu nie ma żadnej fałki. Tu jest silnik rzędówka. Jest to silnik, który został zapożyczony od starszego brata Hondy, od Hondy Africa Twin. On oczywiście został y, nieco zmodyfikowany i o tym sobie powiemy za chwilkę. Pracuje naprawdę fantastycznie, świetnie, ale o tym za moment. Fajny zbiornik paliwa, trzynaście przecinek trzynaście przecinek sześć litra chyba, Wojtek, tak? Jeśli dobrze pamiętam. Słuchajcie, producent podaje, że ten motocykl spala w granicach cztery przecinek dziewięć do pięć, chyba cztery, jeśli dobrze pamiętam. Także to jest moim zdaniem naprawdę fajny zbiornik paliwa, bo spokojnie te dwieście kilometrów przejedziecie i jak Wam się wyświetli dwieście kilometrów, to dopiero powinniście się martwić, gdzie tutaj zatankować. Także bardzo fajny zbiornik paliwa. Siedzenie. Przez chwilę jeździłem, nie wypowiem się o tym, Wam powie Wojtek. Jak dla mnie całkiem fajne, całkiem wygodne. Nie wiem, Wojtek powie, jak się czuł po przejechaniu kilkuset kilometrów. <laughs> Tylnie siedzenie, no moi drodzy, nie wiem, czy ktoś chciałby przejechać chociażby taką trasę, jaką myśmy dzisiaj zrobili, około dwieście kilometrów tutaj na tym tylnym siedzeniu. Myślę, że chyba raczej nie. To jest takie siedzonko raczej do podwózki kogoś <laughs> na mieście. Ja generalnie widziałbym tutaj fajny taki, wiecie, żeberkowy, chromowany bagażnik, dodatkowo założony zamiast tego siedzonka. Tylny zderzak, tak samo jak powiedziałem, tak samo jak w przypadku przedniego, fajny, naprawdę solidny, metalowy, LEDowe kierunkowskazy z tyłu, LEDowa lampa. I moi kochani, jak patrzymy na ten motocykl od tej strony, Wojtek, czy możesz go tak trochę z dołu pokazać, on naprawdę prezentuje się całkiem przeciętnie. Mi się on, powiem Wam szczerze, podoba. Ale, no właśnie, jest Wojtek, prawda? <laughs> Jedno ale. Chodźcie z drugiej strony, chodźcie. Słuchajcie, wiecie, o co mi już chodzi? To jest właśnie to ale. Ten układ wydechowy, ten tłumik, jak dla mnie, kompletnie szpeci ten motocykl. Ten tłumik, słuchajcie, no bądźmy szczerzy, on wygląda, jakby był rodem po prostu odkręcony, nie wiem, z V-Storma dziesięć pięćdziesiąt i przykręcony właśnie do tej Hondy. Ja mam na to pewną taką swoją trochę złośliwą teorię i już Wam ją wyjaśniam. Otóż, moi kochani, ten motocykl powstał w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Byliśmy już wtedy w okresie pandemii i moja teoria jest taka. Po prostu w tym momencie większość fabryk już stała, ludzie nie pracowali, nie było komponentów, nie było podzespołów i myślę, że to było na tej zasadzie, że ten motocykl już był prawie ukończony. Goniły terminy, trzeba go było wypuścić na market, przepraszam, na rynek I inżynierowie po prostu tak stanęli w fabryce, spojrzeli, mówią, kurde, co my tu wstawimy? Popatrzyli przez okno, a na parkingu stał, o powiedzmy, V-Strom tysiąc pięćdziesiąt. I szef mówi tak, wykręćcie to, dajcie to, bo nie ma czasu i tak będziemy sprzedawać. I tak się przyjęło. Taka jest moja złośliwa teoria oczywiście. <laughs> A i tak mi się to wydaje, bo mówię, kiedy spojrzymy na niego z tamtej strony, kiedy spojrzymy na niego od przodu, kiedy spojrzymy na niego od tyłu, on naprawdę wygląda fajnie. To jest taki typowy miejski bandyta. Ale ten tłumik po prostu jest okropny jak dla mnie. Aczkolwiek brzmi bardzo dobrze i za chwileczkę sobie posłuchacie, bo naprawdę ma bardzo fajny basowy pomruk. Mi się mega, mega ten dźwięk podoba. Słuchajcie, ja mam metr siedemdziesiąt pięć wzrostu. Dla mnie ten motocykl jest, wydaje mi się, ok. Popatrzcie. Myślę, że nie jestem do tego motocykla za duży, natomiast uważam, że każdy, kto ma powyżej metra osiemdziesiąt, będzie na nim wyglądał już dość komicznie. Taka jest moja opinia. Co Wy na ten temat sądzicie, to ja mam nadzieję, że napiszecie nam w komentarzach. Także zapraszam Was do pisania komentarzy. Jeżeli jesteście posiadaczami tego motocykla, to też napiszcie, co właśnie sądzicie o tym motorze, bo naprawdę jestem ciekawy też Waszych opinii. A teraz, moi kochani, tak jak mówię, ja miałem okazję pojeździć przez chwilę tym motorem, natomiast Wojtek użytkuje go już teraz drugi miesiąc. Wojtek, zrobiłeś już ile? dwa tysiące kilometrów, prawda? Dziś będzie około dwa tysiące kilometrów, także Wojtek tutaj będzie mógł Wam coś więcej na ten temat opowiedzieć. Ja tylko powiem Wam tyle. Jeździłem nim dzisiaj bardzo krótko, ale naprawdę byłem pod ogromnym wrażeniem. Powiem Wam, że uczucie z jazdy tym motocyklem zrekompensowało mi brzydotę tego tłumika. Powiem Wam jedną rzecz. Jechałem trzydzieści mil na godzinę na szóstym biegu, odkręciłem gaz i ten motocykl po prostu się pięknie zbierał. Super przyspieszał. Słuchajcie, to jest tysiąc sto silnik, on ma osiemdziesiąt cztery konie mechaniczne, jeśli dobrze pamiętam. I ten motocykl waży, przygotowany do jazdy, dwieście dwadzieścia trzy kilogramy. Jest mega szybki, naprawdę, zbiera się świetnie, jest zwarty, jest naprawdę bardzo taki, bym powiedział, energiczny. Zrobił na mnie ogromnie pozytywne wrażenie. W tym motocyklu w ogóle yy, macie też, nie ma, nie ma tu zbyt dużo technologii. To jest, wiecie, to właśnie mi się też podoba w Hondzie, że on jest taki, taki basic, taki podstawowy. On ma oczywiście A B S z przodu, on ma oczywiście A B S z tyłu i ma komputer również pokładowy. Ma trzy różne moduły jazdy. Na deszcz, yy, Sport Performance, tak, czyli taką do jazdy sportowej oraz ustawienia takie, że możecie sobie sami spersonalizować pod siebie, jak chcecie go ustawić. I to jest piękne. Tutaj nie ma żadnych jakichś, nie wiem, wymyślnych rzeczy. Zwykła, taka podstawowa, fajna po prostu maszyna. Także mi się podoba nawet. <laughs> Ale tylko i wyłącznie od tej strony. No dobrze, Wojtku, zapraszam Ciebie, żebyś troszeczkę naszym widzom więcej powiedział, co w ogóle myślisz o tym motocyklu jako jego użytkownik.
Reżyserka, moi drodzy. Jesteśmy gotowi! Pani Halino!
Już czas.
Ty, ona nie słyszy. Zadzwoń, Wojtek, do niej.
No właśnie, nie? I to jak się umawialiśmy, pani Halinko?
Zadzwoń. A, dobra.
Już?
Dzięki, pani Halinko.
Dobrze, no, pamiętała.
No dobrze, moi kochani, to <laughs> Wojtek już jest, reżyserka dała nam znać, że możemy e, nagrywać. No dobrze, Wojtku, słuchaj, e, tak jak powiedziałem wcześniej, niecałe dwa miesiące, prawie dwa tysiące kilometrów już wyjeżdżone. Powiedz mi, jak się czujesz na tym motorze? Jak się na nim jeździ?
E, sprawia wrażenie bardzo lekkiego, mimo dwieście dwadzieścia trzy kilogramy. Wiesz, waga jest taka, no, średnia, ale on się trzyma się drogi i, e, i, i, i wiesz, no, jak przyspieszasz, to zakręty w, pięknie wchodzi.
Mhm.
E, e,
Właśnie to czułem, wiesz, ja sobie nim trochę tak pomanewrowałem w lewo, w prawo i on naprawdę fantastycznie się drogi trzyma. Jest bardzo taki zwinny.
i, a to, co mówiłeś z tymi biegami, to jest niesamowite. Właśnie nie dławi się silnik przy wysokich, jak masz szósty bieg i niska prędkość, to on cały czas ciągnie.
Mhm.
Inne motory, może no, typu Harley, to już byś się dobił, już musiałbyś zmienić bieg. Ten się, ten się trzyma, ten się naprawdę składa.
Mhm. Mhm.
Japończycy wiedzą, jak zrobić to, tę, tę mechanikę w tym wszystkim.
W ogóle lekkość zmiany biegów, nie?
Zmiana, zmiana biegów wchodzi, to jest jak w masełku. Naprawdę to, się, to mechanicznie jest naprawdę super zrobione.
Mhm.
E, no pojemność, jak, jak mówiłeś, sil-, e, e, zbiornika trzynaście przecinek sześć litrów, to faktycznie zrobię sto pięćdziesiąt mil, czy razy jeden przecinek sześć kilometra.
Mhm.
E, to jest niesamowite, niesamowite.
To jest mega zadowalające. Tak jak jedziemy na przykład w trasę, jak byliśmy w zeszłym tygodniu, prawda? No to naprawdę nie trzeba często stawać i to jest fajna sprawa, prawda?
Tak, tak.
Mhm.
E, oprócz tego, no co, no z takich minusów może w sumie mówimy same plusy, że to jest fajne i to jest fajne. Ja m-, miałem wrażenie, że, e, e, że skręt jest dosyć, dosyć wąski, dosyć, e, e, promień skrętu jest dosyć mały, według mnie.
Mhm.
E, ja mam metr sześćdziesiąt osiem. E, dla, dla mnie pozycja w-, na tym motorze jest ciutkę niekomfortowa, bo ja jestem jakby cały czas pochylony, wiesz, do przodu.
Mhm.
Cały czas ręce mam jakby tak z przodu siebie i przez te łopatki dostają w kość. Tak samo kość ogonowa albo zakończenie dostaje w tyłek.
Wiesz co, dla... Aha. Aha.
Po, powiedzmy po półtora godzinie jeź-, je-, jazdy to, to, to czułem, trzeba było się zatrzymać. Niby, czy ja mogę stanąć na tym motorze w trak-, w trak-, w trakcie jazdy? No, te, mimo że to są, y, pedały, które są troszeczkę z przodu, nie już całkiem z przodu i nie, nie pod tobą, troszeczkę z przodu, y, to mimo to nie mogę na nim tak stanąć, ż-, żeby sobie wyprostować kości.
Mhm.
To znaczy mówisz w sensie takim, że opierasz nogi i po prostu możesz się całkiem wyprostować.
Żeby po prostu stanąć sobie na, podczas jazdy.
Aha, chodzi o to, że po prostu te podnóżki są za blisko, tak? W tym sensie.
No, podnóżki są z, zbytnio do przodu, wiesz, prze, przeniesione.
Mhm.
To jest mid controls tak zwane po angielsku, nie?
Mhm.
E, więc stanąć mi trudno na nich, żeby się tak podnieść, wiesz, żeby sobie rozprostować nogi bez e, przestanku, żeby, żebyś nie musiał stawać. E, także to, to, to jest dla mnie mi, jakby minusem, nie? No, siedzonko, no, no według mnie, według mnie nie.
No właśnie, powiedz, czy ono jest komfortowe, bo wiesz co, ja, ja pojeździłem chwilę i ja na przykład uważam, że jest bardzo fajne, wygodna, ale po takiej dłuższej trasie właśnie, jak to?
No po dłuższej jeździe, no jednak muszę zauważyć, że sto pięćdziesiąt mil jak, jakbym zrobił, to, to naprawdę musiałbym już wypocząć co najmniej raz. Bo w tyłek wchodzi.
O proszę.
Być może to jest zależne od wzrostu
Mhm.
operatora.
Ale wiesz co, Wojtek, ja nie jestem pewien, ale wydaje mi się, że gdzieś czytałem, że bo to jest wersja podstawowa, a jeszcze jest wersja touring, prawda? Czyli ta taka bardziej wyprawowa, gdzie mamy owiewkę, gdzie mamy sakwę i z tego, co ja pamiętam, wydawało mi się, że tam chyba w tej wers- wersji touring jest troszeczkę inne siedzenie, jest bardziej komfortowe.
No to już są akcesoria. Wiesz co, no ach, to są wszystko akcesoria.
Aha.
Oni, tak Batwing to owszem i siedzonko możesz wszystko sobie powymieniać jak chcesz, jak w każdym w zasadzie motorze.
Mhm.
Jest wersja standardowa, ale oprócz tego wszystko możesz sobie powymieniać.
Mhm.
I co oczywiście jest, jest bonusem, pewnie ceny tego to wiadomo, że sobie być może są tańsze niż, niż akcesoria do Harley'a.
Mhm.
To jest, to jest Honda, no ale za, zawsze
No właśnie, bo myśmy zapomnieli wspomnieć. Słuchajcie, Wojtek na co dzień jeździ Harley'em Davidsonem, e, to jest e, Slim, prawda?
Low, Lowrider S.
Low, Low, Lowrider S. Także <laughs> słuchajcie, no <laughs> to jest zupełnie inna bajka, to jest zupełnie inna bajka.
Tak, no przeskok jest dosyć. Zupełnie inna bajka, ten jest lżejszy. Mój jak się trzyma, no, trzyma się po powierzchni, bo jest waga motora.
Jest też cięższy, prawda?
Ten jest dla mnie leciutki i taki jakby miał się, to przednie koło mam, miałem wrażenie, że jest dosyć lekkie i, e, i pływa po tej jezdni, chociaż to jest, to jest zdecydowanie błędne, to nie, to nie jest tak.
Mhm. Mhm.
To jest tylko odczucie.
Dokładnie.
Oczywiście moje subiektywne.
Wojtek, a, a, a co myślisz o tym tłumiku? Bo wiesz, ja to ja bardzo skrytywa- skrytykowałem tą stronę motocykla.
Wiesz co, na szczęście go nie widzę, jak jadę, to na szczęście go nie, <laughs> nie widzę, no.
<laughs> No okej, można w ten sposób podejść do tematu.
Tak.
<laughs> Słuchajcie, moi kochani, tak jak wcześniej pos- wspomniałem, Wojtek y, na co dzień jeździ Harley'em Davidsonem i z Wojtkiem zrobimy jeszcze bardzo fajny program o jego maszynie. To jest nowa maszyna, roczna maszyna, także y, jeżeli jesteście zainteresowani, to możecie subskrybować kanał, a jak nie, to od czasu do czasu wpadnijcie, bo na pewno ten program będzie bardzo fajny. Będzie dużo fajnych e, zdjęć w tym programie, a my jeszcze póki co musimy Wam zaprezentować, jak chodzą w tym motocyklu wydechy, bo o tym Wam wspominałem, że może ten z- ten, ten em, tłumik nie wygląda zbyt fajnie, atrakcyjnie, ale za to on dobrze brzmi. Wojtek, odpalisz go, a ja mikrofon.
Odpalę, jeszcze dodam w sumie, że on według mnie lepiej brzmi, jak się na nim nie siedzi.
No.
I naprawdę, jak stoisz z tyłu, to ten lepiej go słychać.
Tak, z tyłu jak stoisz, tak, to dokładnie, dokładnie, lepiej go słychać. Dobra, odpalajmy, zobaczmy, pokażmy tutaj naszym widzom.
Czyli ma, jak z prawdziwych cruiserów, ma z boku stacyjkę.
Aha.
Przyznam szczerze, miód na moje uszy.
<laughs> No brzmi ciekawie, naprawdę. Jak się stoi obok, to jest, to jest, brzmi bardzo fajnie.
Ja Państwu powiem szczerze, patrząc na ten tłumik w życiu bym się nie spodziewał, że on tak dobrze brzmi.
To prawda. Jak się natomiast usiądzie na nim, to ta charakterystyka dźwięku się zmienia.
Mm, mm. Ale tutaj z tyłu naprawdę dobrze to brzmi. Dobrze, moi kochani, Wojtku, ja Ci bardzo dziękuję, <laughs> że mogliśmy trochę porozmawiać o tym fajnym motocyklu. Jakby nie było, jednak fajnym motocyklu. Chociaż z tej strony bardzo takim szpetnym. <laughs> Moi kochani, zapraszamy Was wkrótce. Kolejny odcinek, jeden z kolejnych odcinków na pewno będzie właśnie o Harley'u Davidsonie Lowriderze. Lowrider S, tak?
Lowrider S.
Lowrider, Lowrider S. Także oglądajcie. A my co? Pozdrawiamy Was serdecznie.
Dzięki.
Uważajcie na siebie, jak jeździcie, cokolwiek robicie, uważajcie i widzimy się w kolejną niedzielę. Dzięki Ci jeszcze raz, Wojtek.
Dzięki, dzięki.
Moi drodzy, całkiem zapomniałem, słuchajcie, na koniec popatrzcie sobie jeszcze, jeśli oczywiście macie ochotę przy dźwiękach jakiejś muzyczki, to tam podłożę na przejazd Snake Pass, o którym Wam wspominałem na samym początku. Na razie.